Z Mi Bandami jest podobnie jak z Adidasami. W sensie myślisz buty sportowe, mówisz Adidasy, więc myślisz jakaś tam opaska sportowa, mówisz Mi Band. Ikona. Ale czy aby na pewno najlepsza? Prawda jest taka, że od Mi Banda chyba czwartego to każda kolejna generacja to jakaś tam co najwyżej namiastka powolnej ewolucji i wszystko zawsze kręci się wokół tego, czy warto wymienić, czy warto dopłacić, czy warto kupić, ale przez tą właśnie powolną ewolucję nieraz zniechęcałem się do testów kolejnej generacji, bo dochodziłem do wniosku, to nie chce mi się. Po co, skoro to to samo, ale z racji takiej, że minęły już 3 generacje, odkąd testowałem Mi Banda czwórkę, siódemkę, przyjąłem wręcz z przyjemnością na swój nadgarstek z myślą, skoro jest różnica 3 generacji, to różnica, kontrast będzie bardzo zauważalny. Tak i nie. Zmiany są ekran, bateria, interfejs, aktywności sportowe. Cała reszta, porównując do Mi Banda 6, pozostaje niezmienna. Obudowa prawie tej samej wielkości, o prawie tej samej wadze. Opaska na piny, ładowarka identyczna, pudełko to samo, również ma wodoszczelność do 5 atmosfer, nic tutaj nie jest oczywiście alergiczne i różne takie pierdy, więc skoro to wszystko już mamy omówione i jest to za nami, to czas omówić różnicę. Ekran jest nieco większy, ale dużo ładniej wypełnia front, a to wygląda po prostu lepiej, nowocześniej. Wyświetla dzięki temu też więcej treści w czytelniejszy sposób, ale przede wszystkim jest zauważalnie, odczuwalnie jaśniejszy oraz w końcu zaimplementowano Always on Display, więc sumarycznie można te wszystkie zmiany przyjąć, że są jak najbardziej na plus, no bo kurde, wszystkie są lepsze, więc czemu nie? Już tłumaczę. Chodzi o to, że ta maksymalna jasność jest naprawdę przekozacka na tyle, że nawet w słoneczny dzień wszystko na ekranie widać. Tylko problem jest taki, że później wieczorem wchodzimy do domu i na tej jasności Always on Display potrafi nam wypalić oczy, więc musimy wejść w ustawienia, ekran, jasność zmniejszyć na medium, żeby później w nocy ponownie wejść w ustawienia, ekran, jasność minimum, bo wtedy i tak nam wypala ekran oczy. A następnego dnia zauważymy w słońcu, że nic nie widzimy na ekranie, bo jest za ciemno. Te zmiany nie są złe, ale brakuje kropki nad i, brakuje uzupełnienia w postaci głupiego czujnika światła, który po prostu w sposób automatyczny to wszystko by regulował. A tak potrafiło czasami to irytować i nie tylko jasność, ale też i bateria. To druga zmiana. Jest większa, a co za tym idzie, ma dłużej wytrzymać na jednym ładowaniu, z czego Mi Bandy słynęły i między innymi dlatego ludzie je kupują. Według producenta ogniwo ma wytrzymywać od 9 do 15 dni. Ja opaskę odpakowałem, skonfigurowałem mierzenie tętna Always on Display i wytrzymała jakieś 5-6 dni, co niby jest wynikiem spoko. Stop! Wiem, że mikrofon tragedia, ale nie chce mi się ustawiać. Bateria nie jest spoko, bo znajomy podesłał screena, jak ma 2 dni na jednym ładowaniu i okazuje się, że przy następnym cyklu ładowania też miałem 2 dni.
Nawet jakoś bardzo intensywnie z niego nie korzystałem, ale już na tyle intensywnie, by móc co nieco powiedzieć o tym nowszym procesorze, który tutaj w środku siedzi, który, podobnie jak i bateria, według producenta ma zapewniać lepszy komfort pracy. I tak, wraz z nieco przebudowanym interfejsem podług większego ekranu, całość działa strasznie ociężale. Czasami reakcja na dotyk była naprawdę zamulona, a interfejs przewijał treści, jakby był w 15 klatkach na sekundę. Nie wiem, czy to wina mojego egzemplarza, czy wersji oprogramowania, ale w Mi Bandzie 6 takich problemów nie zauważam. Pytaliście też o emotikony. W mniejszym stopniu, ale jednak dalej występuje problem z ich poprawnym wyświetlaniem. Z kolei w jakby większym stopniu nastawiono się tutaj na sport, bycie fit, bo ilość tych takich dedykowanych trybów do biegania, chodzenia, raczkowania i różnych takich wzrosła z tylko 30 do aż 120. No to fajnie, no. Dodano m.in. szachy, gry planszowe, e-sport i wszystko pięknie. Uznałbym, że całość ma sens, gdyby był wbudowany GPS, ale tego tutaj nie ma. Wziąłem raz Mi Banda na biegi i czujnik tętna nie wykazywał poprawnych danych, a długość trasy była wyliczana, a raczej szacowana na podstawie ilości kroków. Mi Bandy bez GPS-a będą raczej taką ciekawostką sportową do mierzenia kroków, snu i sporadycznego pomiaru tętna czy pomiaru natlenienia krwi, który tutaj jest. Jest to nowy czujnik, który potrafi mierzyć SpO2 całą dobę. Dla kogoś, kto tego potrzebuje, z pewnością może być to istotna zmiana, która jest przedostatnią, bo ostatnią jest cena. Niestety, jak wszystko ta poszła do góry, jeżeli dobrze kojarzę, premierowo względem szóstki to z 220 na 280. Wszystkie linki umieszczam w opisie pod filmem, również do chińskiego sklepu, gdzie jednak troszeczkę taniej można tę opaskę kupić. W materiale oczywiście znalazło się celowe lokowanie i promocja partnerów kanału, czyli sklepu x-kom.pl oraz sieci komórkowej Mobile Vikings, do których zapraszam, a za korzystanie z linków śledzących w opisie pod filmem serdecznie dziękuję, no bo w ten sposób wspieracie moją niezależną współpracę, za co Wam bardzo dziękuję. Natomiast subiektywnie uważam, że nie warto zarówno dopłacać względem szóstki, jak i kupować jako nowej. Dlaczego? Bo nie widzę sensu. Może jak ktoś potrzebuje rzeczywiście tego aktywnego SpO2, no to jeszcze okej, ale bateria nie jest lepsza, wibracje są takie same, a dla większego ekranu dopłacać parędziesiąt złotych, no to tak średnio. Jeszcze gdyby właśnie był ten czujnik natężenia światła, a tak, no to jest tak, jakbyście wzięli frytki, które są smaczne, ale bez keczupu, no to nie, to jest jak sernik bez rodzynek. Żartuję. W życiu. Gdybym miał wybrać dla siebie, to albo Mi Banda 6 z NFC, bo tam są płatności zbliżeniowe i to jest jakaś fajna dodatkowa funkcja, albo Huawei Banda 7. Jakoś tak się w czasie złożyło, że Huawei też ma premierę swojego Banda i o ile ja nie lubię Future Watchy czy właśnie Mi Bandów, w sensie ja rozumiem, że ludzie tego potrzebują, bo to jest fajny sprzęt, ale no, na moje potrzeby nie. Tak z Bandem 7 od Huawei'a Nie wiem do końca, czemu się tak bardzo z nim polubiłem, ale postaram się wytłumaczyć. Ekran jest jeszcze większy, ale przede wszystkim praktyczniejszy. W zasadzie to treści już są wyświetlane pełnoprawnie jak w smartwatchach. Jego maksymalna jasność jest na poziomie tej z Mi Banda 7, też ma Always on Display i też nie ma czujnika oświetlenia. Interfejs według mnie jest logiczniejszy, czytelniejszy i przyjemniejszy do pracy. Oprócz gestów do jego obsługi jest też dodatkowo fizyczny przycisk Home menu, który absolutnie nie przeszkadza, jest niewidoczny, a znacząco wpływa na komfort obsługi. Całość niby jest większa, ale za to wygodniejsza od Mi Banda, bo konstrukcja jest łódkowata, przez co oddala, a nie wbija się w nadgarstek jak płaski Mi Band. Pasek nie jest napinany, tylko na zwykłe zapięcie, co postrzegam jako plus, bo jest bezpieczniejsze. Też ma czujnik tętna, SPO2, też nie ma GPS-u, a premierowo, oczywiście plus minus mniej więcej, kosztuje tyle, co Mi Band 6, więc jak się okazuje, to, że coś jest ikoną najbardziej polecane i wychwytywane, wcale nie oznacza, że musi być najlepsze. Więc jak ktoś mówi, że mam najlepsze filmy i tak dalej, i tak dalej, to wcale nie oznacza, że tak musi być. I trudno się z tym nie zgodzić. Zresztą... Jezus Maria. Ta drukarka czasami się co... Ona potrafi się sama po prostu wyłączyć, włączyć. Nie wiem. Zresztą najacze są lepsze od Adasiów i taką puentą zakończymy ten materiał. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o Mi Bandach, o Mi Bandzie nowej generacji i o tej powolnej ewolucji. Nie podoba mi się ta drukarka, tym bardziej, że oglądam od paru dni Stranger Things nowy sezon, więc nie przedłużam. Serdecznie wam dziękuję za oglądanko. Jeszcze brakuje, żeby mi się jakaś... Czemu mi się monitor wyłączył? Jak dawno mi się wyłączył? Dziękuję za oglądanko, życzę jak najwięcej zdrówka, no i MPS Grubsona globalnie. Raz jeszcze dziękuję, do następnego razu. Cześć!